Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w Wielki Czwartek.
Tak.
Msza Wieczerzy Pańskiej, ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg,
Witam się Boże.
Szczęść Boże.
ksiądz Robert Muszyński. Troszkę się zawahałem, bo
Jesteśmy w środę przed, bo mamy trudny czas.
w nowy.
Wszyscy zawaleni pracą, ale chcemy się z wami podzielić dobrą nowiną.
Posłuchajmy Ewangelii Janowej, trzynasty rozdział i pierwsze piętnaście wersetów. Było to przed świętem Paschy. Jezus, wiedząc, że nadeszła godzina Jego, by przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna, syna Szymona, aby go wydał, Jezus, wiedząc, że Ojciec oddał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do misy i zaczął obmywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale poznasz to później. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: Nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole. Rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem.
Piękna cisza po przeczytanym tekście. I bo Jezus tutaj wszystko właściwie zmienia, cały wymiar tej paschy, którą uczniowie przygotowali, i objawia się całkowicie już w innym, powiedzmy, wymiarze, majestacie, do czego innego już prowadzi uczniów.
No, przedziwny jest ten, ten gest jego.
Ponieważ najpierw, najpierw Jezus jest świadomy jedn- czego? Jest świadomy tego, że wyszedł od Boga i do Boga idzie. A więc to Jego zejście, od, od Ojca przyszedłem, dokonałem czego miałem dokonać i na krzyżu wypowie to słowo wykonało się.
Tak, i tutaj ja opisuję te postacie, nie?
A potem zabiera nas ze sobą.
Teraz mamy. Tak.
Jezus objawia tutaj w geście umycia nóg, który jest szokujący i niespotykany, jest odzwierciedleniem innego gestu, który w czasie Paschy był zobowiązany uczynić najmłodszy z uczestników, najmłodszy z rodziny, że z misą, z ręcznikiem, z wodą przechodził wokół ucztujących, żeby sobie obmyli rączki, prawda?
Tak.
Rytualnie odmawiając modlitwę, żydowski zwyczaj. Natomiast Jezus zmienia to w zupełnie inny gest, umywanie nóg, prawda? Domagając się od każdego ze swoich uczniów, żeby wszedł w nim, z nim w relację wiary, zaufania, polegającą na tym, żeby powierzyć jego boskim dłoniom swoje brudne nogi, czyli to, co jest we mnie najbardziej wstydliwe, brudne, grzeszne, co, co chciałbym schować po prostu pod stołem, prawda?
Czyli u, tak.
Gdzieś tam pod krzesłem.
Albo pod sobą nawet, nie?
Nie siedzieli na krzesłach, oni byli na takich sofach wokół stołu.
Tak. Tak.
I Piotr protestuje. Nie chce, chce wypaść jakby lepiej niż jest po prostu, lepszym niż jest. Odmawia Jezusowi. Pozornie jest to taka kurtuazja, szacunek, a tak naprawdę niechęć na to, żeby Jezus oddał za niego życie, bo to umywanie nóg zapowiada ten chrzest męki, który Jezus przeżyje, w którym zostanie zanurzony nazajutrz, prawda? To jest ta sama miłość, inna od naszej miło- różna od naszej miłości, którą Jezus tutaj spełnia symbolicznie, a jutro wypełni jako baranek, jako nasz arcykapłan ochrzczony we własnej krwi na krzyżu.
Baranek już. Tak.
Nie? I wobec tej miłości uczniowie odpowiadają różnorako. I mamy w tym trzynastym wspaniałym rozdziale Jana wyeksponowane na tle dwunastu trzech. Trzy typy jakby relacji do Jezusa. Jest Judasz, jest Piotr, którego tutaj widzieliśmy, i jest y, umiłowany uczeń, który opowiada tę historię, który dyskretnie ukrywa się właśnie pod tym określeniem uczeń, którego Jezus zmiłował.
Narracji, w narracji tej, tak.
Nie? Moglibyśmy się im przyjrzeć, tym trzem relacjom.
Tak i tak i jest Judasz, jak mówi słowo, diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty do tego, żeby właśnie wydał Jezusa. Miłość do pieniądza potem już prowadzi do takiej niewoli, że staje się niewolnikiem demona na końcu.
W kaplicy Świętej Trójcy mamy piękny fresk w Lublinie, na, na zamku, kiedy
Przyglądając się jego postaci,
Judasz wybiega z wieczernika z diabłem na karku. Nie?
Tak.
Taki szokujący obraz.
I on im mówi tam do ucha.
Tak.
Judasz to jest jeden z uczniów, który faktycznie nigdy z Jezusem nie wszedł w osobisty dialog. On z nim nie, nie słychać, żeby z nim rozmawiał. Widać, że jego serce y, nigdy się nie otworzyło na, na serce, na, na słowo Pana. Na, on, widać, że cały czas myśli o jakimś własnym planie, o, jak ma jakąś własną wizję Jezusa Mesjasza i, i ona tutaj dochodzi do swojego kresu.
Jedyny raz, kiedy Judasz się odzywa w czwartej Ewangelii, to rozdział wcześniej, w dwunastym rozdziale, w czasie namaszczenia w Betanii, kiedy, Jezus, kiedy Judasz mówi, czemu zmarnowano tyle pieniędzy, trzysta denarów, czy nie można było ich sprzedać?
Tak.
Ale mówi to bezosobowo, ni to do siebie, ni to do Jezusa, ni to do wszystkich. Jezus próbuje z nim nawiązać kontakt, mówiąc, zostaw ją, zwraca się do niego personalnie, prawda? Uczyniła coś dobrego, na mój pogrzeb to przechowała, ale Judasz milknie, nie wchodzi w dialog.
Tak, ale to zdradza, że Maria, że Maria wyczuła, ona swoim sercem, którym była, była blisko swoim sercem serca Jezusa, ona miała to wyczucie, co się za chwilę będzie działo.
Jak zrozumiała, jaka jest miłość Jezusa i na tę miłość odpowiedziała takim wspaniałym, szalonym gestem właśnie tego namaszczenia ogromną ilością drogocennych perfum z Himalajów sprowadzanych, nie? Olejek nardowy, yy, włosy i tak dalej.
Tymczasem on w ogóle jakby nie, nie rozumiał nic z tego, co się dzieje i co, co Jezus robi.
On natomiast przeliczył na pieniądze to, co zrobiła Maria, i Jezusa oszacował na kwotę dziesięciokrotnie niższą niż ten olejek, który ofiarowała Jezusowi Maria.
Bo wiecie,
trzydzieści denarów, cena niewolnika na targu, prawda?
no, tylko chyba dlatego, że taka jest cena już tej niewoli demonicznej, nie? Że wszystko się już dewaluuje, nawet y, sam Bóg.
Co ciekawe, że w Judaszu nie, nie ma tutaj jakiegoś nagłego załamania, prawda? W nim się dokonuje długi proces jakby odłączania się od Jezusa. Być może nigdy nie nawiązał z nim osobistej relacji, nigdy z nim nie, nie rozmawiał. Już rok wcześniej, w czasie poprzedniej Paschy, Jezus mówi, jeden z was jest diabłem. Prawda? Judasz jest już jakby poza gronem uczniów Jezusa. Nie ma relacji ani z Jezusem, ani z braćmi, bo nigdy też nie rozmawia z żadnym z apostołów. Ewangelia Janowa pokazuje bardzo pięknie, że Filip bardzo często jest razem z Andrzejem, gadają we dwóch, robią coś razem, kilkakrotnie.
I tutaj, tak.
Jan, umiłowany uczeń, jest bardzo blisko Piotra, są w relacji i razem są w relacji do Jezusa. Judasz nie jest sam. Ta samotność jest bardzo groźna.
I teraz zobaczcie, że tak, i, ale widzimy, jak mówiłeś rok temu, Jezus z nim chciał wejść w dialog, czekał dalej. Widzimy, jak <clears throat> Jezus także rozumie swoją misję wobec Judasza, chciałby też go zbawić, jak najbardziej. I
Kiedy, kiedy na przykład mówi do niego, że jest że jeden z was mnie zdradzi i że lepiej by było się takiemu człowiekowi nie urodzić.
Tak. Nie, oczywiście
To nie są słowa potępienia, to są jakby słowa apelu,
apelu przestrogi, nie? Że opamiętaj się, słuchaj, nie idź tą drogą.
że
I no,
i kiedy on nawet pyta Jezusa, jest jeden raz, kiedy on z Jezusem rozmawia i pyta się, mówi, mistrzu, rabbi, czy, to, czy ja jestem tym, który cię zdradzi?
A to jest tu Mateusza, nie?
U Mateusza.
no,
To jest inna Ewangelia, trochę jakby inny wątek, nie?
Yy, tak. I to jest jedyny raz, kiedy Jezus mówi, tak, ty mnie zdradzisz, nie?
ale
Ale tam, tam też Judasz nie, nie wchodzi w, w dialog.
bardzo mocno.
Piotr się kłóci gwałtownie, dyskutuje z Jezusem.
Tak, tak.
Judasz milknie, jakby odcina, ponieważ nie ma do Jezusa żadnych pytań, dlatego nie ma w jego miejscu, w jego sercu miejsca na słowo Jezusa i na miłość Jezusa. Jest zablokowany zupełnie i dlatego diabeł mógł tam wrzucić w jego serce jakąś inną miłość. Miłość do pieniądza, prawda? Był złodziejem. Kilkakrotnie jest to w Ewangelii pod, podkreślone i ta obojętność na słowo Jezusa, to, że on nie chciał zmienić jakichś własnych oczekiwań, no, których bliżej nie znamy względem Jezusa, yy, sprawiają, że ta jego obojętność na to, co mówi Jezus, przeradza się w coś gorszego, w pogardę. Jezus cytuje, yy, mając na myśli Judasza, psalm: jeden z was, który jadł mój chleb, podniósł na mnie piętę, nie? W krajach semickich, arabskich na przykład, pokazanie komuś stopy od dołu, pięty, jest wyrazem najwyższej pogardy.
Tak.
I to potem sprzedaje Jezusa za cenę niewolnika.
Spróbujmy to podsumować.
Właśnie, ja tak myślałem właśnie, żebyśmy to podsumowali, że no
Że dzisiaj jest dzień ustanowienia kapłaństwa i odkrywamy, że możemy być słabi, możemy grzeszyć, możemy upadać, ale kiedy mamy dialog z Jezusem, kiedy z Nim zaczynamy, znaczy nie tracimy z Nim takiego osobistego kontaktu, kiedy zaczynamy naprawdę przybliżać swoje serce do Jego serca, On zawsze nas wyciągnie.
Kimś takim jest Piotr, nie? Który dwa razy w czasie ostatniej wieczerzy, na początku, na końcu, kłóci się z Jezusem. Nigdy nie będziesz mi umywał nóg. A na końcu, dlaczego teraz nie mogę pójść za tobą? Życie moje oddam za ciebie, nie? Pan Jezus mówi, jeszcze nie możesz. Właśnie, że mogę, prawda? Dyskutuje z Jezusem, kłóci się, kompromituje się wobec uczniów i wobec Jezusa, ale przy pomocy umiłowanego ucznia, który jest zawsze u jego boku, dochodzi do tego, żeby na końcu usłyszeć po zmartwychwstaniu: jesteś gotów teraz, żeby pójść za mną, żeby oddać za mnie życie, żeby wyciągnąć swoje ręce i pójść tam, dokąd człowiek nie jest w stanie pójść o własnych siłach.
i właśnie, i dlatego nasi drodzy słuchacze,
Piotr jest uczniem w, w drodze, który yy, dojrzewa.
tak, mamy, mamy tutaj właśnie taką fajną, dobrą nowinę, Kłóćmy się z Jezusem, dialogujmy z Nim, wyrażajmy swoje e, nawet najgłupsze myśli.
To znaczy kochajmy Jezusa.
Tak, kochajmy, ale w tym sensie, żeby bądźmy szczerzy przed Nim. On, nie, nie trzeba tam jakichś udawać świętoszków, tylko tak myślę, a jak głupio, to Jezus to pokaże, że głupio, skoryguje, ale ta otwartość musi być, dajmy się Jemu prowadzić i On nas doprowadzi, tak jak i reszta apostołów, do świętości, bo Jemu o to chodzi, do gorliwości, o to Jemu chodzi.
I zauważmy, że na tej drodze do świętości Piotrowi towarzyszy umiłowany uczeń Jan, który jest już w kontakcie z Jezusem na poziomie serca, niewiele mówi, pomaga Piotrowi dorosnąć do własnej roli.
Tak. Tak.
Nam też daje czasem Pan Jezus na drogę takiego, kogo, takiego Jana, umiłowanego ucznia, żeby nam pomóc dochodzić,
Rozpalać miłość do
Tak.
dojrzewać do pełni wiary.
Pana.
Tak.
Nie?
No i też pamiętajmy o tym, że to nie tylko księża, ale także każdy z nas ma tą misję kapłańską przez chrzest. Ale także pamiętajmy, to bym chciał podkreślić o tym, że Kościół także dzisiaj ma tą misję umywania nóg i też zbawiania tych, którzy są poza Kościołem, nawet wrogów Kościoła, tych, którzy kompletnie nie rozumieją Kościoła, tak jak Judasz.
Umywania nóg.
On, można powiedzieć, no, bankructwo totalne, nic nie zrozumiał z Jezusa, ale Jezus chciał go na pewno zbawić. I to jest to misterium, że na końcu czuje się człowiek zrobi co chce. Ale też dzisiaj Kościół jest potrzebny, aby tych wielu wrogów było zbawionych. I oni się zbawiają i, i znamy tę historię nawróceń wrogów Kościoła, prawda?
Ogromna jest e, łaska takiej wolnej woli, jaką nam Pan Bóg dał. Ta wolna wola jest czasami przerażająca, jak w przypadku Judasza, ale niesamowita w przypadku chociażby Jana czy Piotra, gdzie dzięki tej wolnej woli w końcu nawróceni mogli całym sercem, całą sobą służyć Chrystusowi, być Jego rzeczywiście uczniami.
Piękna w przypadku Wchodźmy w tą tajemnicę służenia, bracia.
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński.